Wyjście z domu? Prosta sprawa dla wszystkich, ale nie dla ciebie. Miasta przez dekady były budowane z myślą o normalnych ludziach, ale ty musisz walczyć z każdą przeszkodą. Dlaczego? Znam na to odpowiedź, bo system cię nie widzi, ale nasz system cię widzi i zmienia to raz na zawsze. Go to innowacyjna aplikacja stworzona z myślą o osobach z niepełnosprawnościami, która umożliwia im łatwe i szybkie przemieszczanie się po mieście. Aplikacja wyznacza trasy dostosowane dla osób poruszających się na wózkach, eliminując przeszkody takie jak schody, nierówna nawierzchnia czy brak podjazdów. Dzięki wykorzystaniu technologii uczenia maszynowego i analizie zdjęć 360 stopni, Go ocenia dostępność dróg i tworzy mapy, które pozwalają użytkownikom unikać barier architektonicznych. Mapy Go są również wspomagane przez użytkowników, którzy oceniają dostępność miejsc oraz ścieżek, co zapewnia wysoką dokładność i jakość. Go to zaawansowana technologicznie aplikacja, ale jednocześnie wygodna w użytkowaniu i łatwa w użytkowaniu dla przeciętnej osoby. Ona łączy wszystkie funkcje, które mogą być Ci potrzebne w podróżowaniu po mieście. Możesz łatwo sprawdzić dostępność trasy, łatwo sprawdzić i wyznaczyć trasę do danego miejsca, która jest nie tylko szybka, ale również bardzo, ale to bardzo dostępna. Go ma na celu poprawę jakości życia 65 milionów osób poruszających się na wózkach oraz 1 miliarda osób z niepełnosprawnościami, co ma na celu zwiększenie ich niezależności. Aplikacja jest niezwykle pozytywnie oceniana przez ekspertów oraz fundacje zajmujące się tworzeniem zaawansowanych technologii oraz pomaganiem osobom z niepełnosprawnościami. To świadczy o jej niezwykłej innowacyjności i potencjale. Zgłoś się po darmowy wczesny dostęp do Go i dołącz do rewolucji w mobilności, używając aplikacji, która pozwala na swobodne przemieszczanie się bez barier. Kliknij przycisk poniżej i zyskaj darmowy, bez żadnych opłat, dostęp do Go, aplikacji, która zmienia sposób, w który podróżujesz i żyjesz.